Hejka, powrotem ja, dziewczyna Tigera, znaczy żona Tigera. Yy, było jedno takie głupie pytanko, może nie głupie, mądre, nie wiem jak wy, ale dla mnie było mądre pytanko. Jak ustawiam grzywkę? To jest tak, jeżeli chcecie dziewczyny grzywkę mieć tak jak ja mam teraz, tak, to jest proste, banalne. Ustawiacie, o, tak na przykładzie. Myję się głowę szamponem jakimś tam, nie wiem jakim używacie. Ja na przykład używam taki szampon przeciwłupieżowy. Yy, ustawiacie normalnie. Czesze się, włosy wam się może kręcą, może nie, nie wiem jak wy macie fryzurę. Nie wiem jakie macie włosy rodzaj. Tak. Ale jeżeli chodzi o włosów czy fryzurę, to widzicie. Proszę bardzo. Ustawiacie tylko tak, tak i już macie. Nie wiem, czy wy używacie piankę, czy yy, spray, taki lakier tak zwany. Jeżeli używacie lakier, to musicie tak dobrać, żeby yy, było wam luźniejsze, fantastycznie, seksowne, tak? Ja na przykład nie jestem taką osobą, która nie używa za bardzo lakieru ani pianki. Rzadko się używam. Jeżeli coś, to to. Jeżeli chodzi o prostownica czy karbownica, ja na przykład używam karbownicę, bo muszę mieć trochę fale, bo moje włosy są naturalne, blond jasny, grube, więc ja muszę mieć trochę teraz na razie karbownicą, bo od kilku lat prostowałam włosy, prostowałam, prostowałam i zobaczcie, co się dzieje. Ale coś wam powiem, dziewczyny, dbajcie o siebie, to będzie dobrze. Jeżeli dbacie, to jest dobrze. Jeżeli używacie piankę czy lakier, chociaż mały taki żel, ala żel, tak można powiedzieć, który doda wam trochę tak zwanej podkrę- do tego podkręcenia i dodacie do tego na przykład używacie prostownicę czy karbownicę, macie tak. Jeżeli nie używacie tego, jeżeli nie chcecie za bardzo tego, no to mówię, wystarczy szczotką przejechać, przejrzałką na pół, tak zrobić, opaska czy szpinka do włosów. Ja na przykład teraz używam opaskę, bo mam rozpuszczone włosy, bo mój mąż, Tiger, jak jemu się podoba takie coś, to ich mu oczy świecą. Szkoda, że go tu nie ma obok mnie. Ale to nieważne, to jest mały pikuś.
Nieważne, Tiger tylko na mnie będzie patrzył, nie na was. No, chyba że jakaś dziewczyna się tam postara fryzurę zrobić i się zapyta Tigera: Tiger, dobrze? To Tiger może wam odpowiedzieć tak lub nie. Jakby coś, to Tiger mnie zawoła i powie: żono, co powiesz? To ja wtedy mogę ocenić. Ale tak, to nie. A, dwa. Makijaż. Żeby był dobry, delikatny i nie za mocny. Niektóre dziewczyny nakładają pudru tak dużo na swojej twarzy, że wyglądają jak tapeta. Tapeta od podłogi, tapeta od ścian. To jest ohydne dla mnie. Ja na przykład tak nie robię. Ja delikatnie nakładam puder, tak żeby nie było tego. Jeżeli jest pogoda upalna, to dotyczy się dziewczyn. Jeżeli jest upalna pogoda, nie nakładajcie tyle pudru, bo będzie się wyglądać koszmarnie. Nakładźcie tak, raz, dwa, kre-, martwy krem, posmarujcie twarz. Potem puder, ale tak dokładnie rozmażcie aż tu, do dekoltu. I dopiero wyjdzie wam ekstra laska, taka laska, że zobaczycie, będziecie mi dziękować na kolanach. Może się nie znam, bo nie jestem kosmetyczką, ale mniej więcej wiem, na jakiej zasadzie to jest. Wystarczy kreska pod okiem, czarna czy brązowa kreska pod okiem. Brwi wyregulować, czy tam ktoś kredką, czarno czy brązowa, nieważne. Rzęsy, nieważne, ale żeby były zajebiście. Nie nakładajcie za dużo tapet. Pozdrowienia, pa pa.